Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: Ten jest mój Syn umiłowany, jego słuchajcie. Zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecanie, polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, i znowu, tak jak ubiegłej niedzieli, Kościół, aby pomóc nam przeżywać ten czas Wielkiego Postu, aby nas wzmocnić, pokrzepić, daje nam Ewangelię o przemienieniu na górze Tabor. Dlaczego? Dlatego, że czas Wielkiego Postu jest czasem, w którym podejmujemy pracę wewnętrzną, podejmujemy pracę duchową, staramy się, aby w naszym życiu było więcej modlitwy, może żeby była bardziej gorąca. Myślimy o uczynkach miłosierdzia i je czynimy, o jałmużnie. I to nie są dzieła proste. Trzeba wewnętrznie się do tego przymusić. Trzeba to nasze wnętrze, które często jest przyzwyczajone do przyjemności, na przykład musi od tej przyjemności się oderwać, żeby zrobić coś więcej, żeby zrobić coś lepszego.
I zobaczmy, że, że to nie jest proste, że to jest trud. I dlatego Kościół daje nam tą Ewangelię, tak samo jak to wydarzenie miało wzmocnić apostołów, tak samo to ta Ewangelia, w której widzimy Pana Jezusa w Jego chwale, ma nas wzmocnić właśnie w tym czasie Wielkiego Postu, byśmy z wielką nadzieją i z wielką radością widzieli już ten czas zmartwychwstania, że do tego dążymy, że właśnie te wyrzeczenia, które podejmujemy, one mają służyć jeszcze większej radości w czasie świąt wielkanocnych, że ta przemiana faktycznie, która się w nas dokona, ona będzie jeszcze większą radością właśnie w czasie Wielkanocy. I zobaczmy, kochani, właśnie widzimy z jednej strony taką motywację Pana Boga, a z drugiej strony widzimy, że to zbliżanie do Pana Boga wiąże się z trudem, wiąże się z momentami bolesnymi, wiąże się z momentami próby. Bo tak, taką próbę doświadcza Abraham. I zobaczmy, że to ma swoje podstawy, to co jest opisane w dzisiejszej, w dzisiejszym pierwszym czytaniu, w Księdze Rodzaju. Dlaczego właśnie Abraham działa w taki sposób, a nie inny? Dlaczego ma ofiarować swojego syna? Kiedy byśmy się przyjrzeli dokładnie temu, w jaki sposób wierzyli ludzie na tamtych terenach, właśnie ziemi Kanaan, to w tamtych czasach był tam kult Boga Molocha. Na czym ten kult polegał? Między innymi na tym, że właśnie ofiarowano temu bóstwu swoje pierworodne dziecko. Potem z czasem ten kult przerodził się w późniejszym czasie, w późniejszych wiekach był znany jako kult Baala. Pamiętamy ten moment z Księgi Prorockiej, kiedy właśnie wspomniany w Ewangelii Eliasz właśnie, można powiedzieć, pojedynkuje się z prorokami Baala. Te kulty były bardzo właśnie straszne, bo one właśnie też polegały na tym, że żeby wyjednać sobie przychylność bóstwa, właśnie zabijano dziecko pierworodne. I jeszcze do tego w Badania archeologiczne pokazują, że te dzieci były gdzieś umieszczone w fundamentach domu. Straszne to, ale i właśnie zobaczmy, że, że tutaj Abraham działa bardzo podobnie. Jakby zapomniał o tym, że przecież to Pan Bóg przyszedł do niego właśnie w postaci trzech wędrowców i powiedział, że przecież będzie miał dziecko, że będzie się cieszył za rok dzieckiem. I wtedy w tej też ogromnej bliskości Pan Bóg, tak zaniepokojony tym, co się dzieje w Sodomie i w Gomorze, powiedział Abrahamowi, że ci ludzie źle skończą, jeżeli będą nadal tak żyć. No i Abraham y, y, rozmawiał o tym z Panem Bogiem, wiedząc, że tam w tym mieście jest jego brat Lot razem ze swoją żoną. Wiedział o tym i, i dlatego tak się chciał go uchronić i tak się z Panem Bogiem licytował. A jakby tam było pięćdziesięciu sprawiedliwych, to ocalujesz to miasto ze względu na tych pięćdziesięciu sprawiedliwych? Pan Bóg mówi tak, ocalę. <laughs> A jakby tam było czterdziestu sprawiedliwych i tak się targuje, dochodzi do dziesięciu. I wiemy, że Pan Bóg objawia swoje miłosierdzie, bo tym jedynym sprawiedliwym był sam Lot. Pan Bóg wyprowadził Lota właśnie z Sodomy i Gomory. Jedynie żona Lota gdzieś cały czas zakorzeniona w grzechu obejrzała się za tym miastem, które było niszczone i zamieniła się w słup soli. Ale widzimy Boga, który ratuje, widzimy Boga, który, który wydobywa. Jakby Abraham o tym zapomniał, że Bóg jest Bogiem życia. I zobaczmy, że, że właśnie idzie, by ofiarować swojego syna. To też mogło wyglądać dosyć komicznie, bo wtedy Izaak miał około czterdziestu lat, Abraham ponad sto, już dużo ponad sto. Nie mając siły za dużo, żeby taki, taką ofiarę dokonać. I Pan Bóg właśnie znowu pokazuje w tej sytuacji, że On jest Bogiem życia, że On jest tym, który ratuje, a nie tym, który niszczy. Co, co nie przeszkadza w tym, żebyśmy w tym, w tej naszej duchowej wędrówce, żebyśmy nie podejmowali rzeczy trudnych, żebyśmy nie podejmowali walki wewnętrznej. Właśnie widzimy w tej historii Abrahama i Izaaka ogromną walkę wewnętrzną.
I ta walka często, ona dokonuje się w trudzie i w cierpieniu. I zobaczmy właśnie jeszcze inną sytuację, kiedy to Mojżesz nie chciał, żeby jego syn cierpiał. To się działo tuż po powołaniu Mojżesza, kiedy Mojżesz widział Pana Boga w krzewie ognistym i on był już wtedy, wtedy miał żonę, urodziło się dziecko i nie chciał swojego dziecka obrzezać, bo widział to dziecko takie nieskazitelne, takie, takie piękne. Ja mam go skaleczyć? I wtedy Pan Bóg był na niego bardzo zły, to jego życie było zagrożone, Mojżesza. I w porę jego żona zareagowała, obrzezała <laughs> właśnie dziecko, bo z Mojżeszem było już bardzo źle. I musiało się dokonać ponowne powołanie Mojżesza, bo wtedy, kiedy chciał właśnie uchronić swoich najbliższych przed cierpieniem, chciał, żeby było to wszystkie takie nieskazitelne, wtedy właśnie nie był gotowy do tego, by przeżyć właśnie coś trudnego. Nie był gotowy do misji. Pan Bóg dopiero powołał ponownie, jest ponowne powołanie Mojżesza i dopiero mógł wyprowadzić Izraelitów z Egiptu. Zobaczmy właśnie, kochani, że ta nasza droga duchowa związana jest z trudem, czasem związana jest z cierpieniem, że te wyrzeczenia właśnie, które podejmujemy, będąc coraz bliżej Pana Boga, one wiążą się z tym, że no nie jest lekko. I dlatego właśnie fragment Ewangelii, przemienienia na górze Tabor, żebyśmy nie patrzyli tylko i wyłącznie na ten trud, który jest faktem, na to, co podejmujemy i nas kształtuje, co nie jest proste, ale żebyśmy mieli w perspektywie właśnie ten widok chwały Bożej, Jezusa Chrystusa uwielbionego. Do tego momentu dążymy i dążymy w czasie tym Wielkiego Postu, ale też i w czasie całego naszego życia. Kochani, chciejmy, chciejmy właśnie za Panem Bogiem podążać. Chciejmy wziąć do serca właśnie, że On jest tym umiłowanym Synem Boga Ojca. Mamy Go słuchać, mamy za Nim podążać. Nawet wtedy, kiedy potrzeba wewnętrznie popracować. Nawet kiedy musimy podjąć wyrzeczenie, kiedy musimy podjąć trudność. Bóg nas zaprasza do tej wewnętrznej pracy. On nas nigdy nie opuszcza. On z nami jest. Nawet wtedy, kiedy właśnie ta praca wewnętrzna wiązana jest z trudem i bólem. Amen.